Cześć wszystkim, tutaj załoga blogu W Cieniu Imperium, ze mną nieodłącznie mój gracz Werner Gorder.
Oraz nasz M G, Rupert ze wsi Hojten. A dziś zajmiemy się rzeczami, które każdy z nas widział, zna, no ale nie zawsze zastanawiamy się nad tym, skąd się wzięły, dlaczego są i co sobą reprezentują. Mam na myśli oczywiście symbole imperium oraz wszystkie symbole imperialne i te rzeczy, które nam się kojarzą z domeną Karla Franza. I teraz tak, jakie te symbole mamy, jakie znamy, jak to wygląda?
Tak, mamy ich sporo, bo generalnie jest parę takich rzeczy, na które wystarczy spojrzeć i od razu wiemy, że tak, ten obrazek przedstawia właśnie Warhammera, więc z całą pewnością są to Purity Seale, czyli te takie specyficzne pieczęcie woskowe z kartką papieru podczepioną do nich, z czymś zabazgrane.
I to krzyczy Warhammer, nie?
Do tego tak naprawdę całe księgi i stronnice umieszczone na różnych częściach ubrań, pojazdów, zwierząt, budynków, statków czy czegokolwiek innego. Generalnie słowo pisane jest takie bardzo warhammerowe, wbrew temu, że talent czytania i pisania trzeba sobie osobno wykupić. Do tego dochodzą krzyże, takie Iron Crossy, znane zapewne wielu z wam, krzyże imperialne. W krzyżach często są czaszki i czaszki są jakby takim kolejnym elementem, które bardzo, bardzo się kojarzą ze wszystkim, co imperialne, do tego stopnia, że w Total Warze Creative Assembly postanowiło umieścić chyba w zasadzie góry czaszek na mapie kampanii, bo...
A na pewno nie gramy po stronie Khorna.
<laughs> No dziwo nie, bo czasz, chociaż może, are we the buddies?
To w trzeciej części dopiero miało być, no ale co ja tam mówię.
<laughs> Tak, do tego są jeszcze wieńce laurowe, pióra, skrzydła, no i kilka innych pomniejszych rzeczy. Więc od czego zaczniemy?
Ja bym zaczął od wprowadzenia jakiegoś takiego porządku w tym wszystkim, bo wszystkie te symbole skądś się wzięły i coś ze sobą reprezentują. Jeżeli tak się, przynajmniej jak ja się nad tym zastanawiałem i starając się znaleźć jakieś analogie do tego, jak to wyglądało w naszej rzeczywistej przeszłości, no to można powiedzieć, że te wszystkie rzeczy łączą się w jakiś sposób właśnie z tym imperium, mają to imperium reprezentować. I taką rzeczą najbardziej, która to imperium i ten majestat imperium reprezentować może, to moim zdaniem w ogóle jest przede wszystkim sam cesarz. Nie sama osoba cesarza, czyli nie w tym konkretnym wypadku Karl Franz, ale urząd cesarski, to, że on musi, moim zdaniem, co jakiś czas odbyć jakąś podróż po poszczególnych prowincjach imperium po to, żeby się pokazać z odpowiednią pompą, pokazać te wszystkie przysługujące mu elementy tego urzędu, żeby poszczególni książęta czy książęta elektorzy nie zapomnieli, że jest ten cesarz i że właściwie powinni się mu słuchać. No podobnie będą czynili książęta elektorzy i książęta większych prowincji wobec swoich poddanych, też będą się chcieli pokazać, prezentować swoje atrybuty władzy. No ale w moim przekonaniu, bo to też nie jest wprost opisane, takim głównym atrybutem władzy cesarskiej to przede wszystkim powinien być Galmaras. To jest broń, która nie jest to też wprost powiedziane, ale wydawać by się mogło, że mogłaby być bronią koronacyjną.
Tak, a do tego dodajmy, że właśnie sam Galmaras jest zdobiony, a przynajmniej był na samym początku, Kometą o dwóch ogonach, tak? Bo jeżeli chodzi o ważne symbole Imperium, to jest właśnie rzecz, bo cesarz jest cesarzem z powodu Sigmara i tu myślę, że nie jeden wielki teogonista podjąłby dysputę a propos tego.
To prawda, natomiast prawdą jest również to, że urząd cesarza jest starszy niż w ogóle istnieje wielkiego teogonisty. Wiesz, instytucja kościoła Sigmara powstała dużo później niż powstała, znaczy nie dużo, ale powstała później niż powstało Imperium. Ja wiem, że te wszystkie rzeczy związane z kościołem Sigmara wspierają to Imperium.
Tak, ponieważ to Sigmar stworzył Imperium, prawda?
Dokładnie tak. I wiem, że ta cała symbolika, te komety z podwójnym ogonem wspierają to Imperium, jednak jak się nad tym zastanowić, to jest to bardziej ta część kościelna w tym wszystkim. To pewno się przeplata w wielu miejscach, ale wiesz, jakby tak patrzeć z punktu widzenia takiego państwowego, to na pewno Gala ma raz.
No, zdecydowanie.
Drugą rzecz, którą mamy w takich regaliach koronacyjnych zwykle, to jest jakaś korona. Czy ty widziałeś jakąś koronę oprócz tej jednej korony, którą założył kiedyś Sigmar, a potem były problemy?
Z koronami jest ciężko, za to często pojawiają się wieńce laurowe.
Właśnie. Dokładnie tak.
Chociaż też chwila, bo o ile korony pojawiają się rzadko na czyichś głowach, o tyle wspomniane czaszki bywają koronowane.
Mhm. Natomiast w ogóle to jest swoją drogą zabawne, że jeżeli szukasz wyobrażeń cesarza w świecie Warhammera, praktycznie zawsze będzie to Karl Franz, a do tego praktycznie zawsze ten Karl Franz będzie na polu bitwy w jakimś hełmie, bogato zdobionym, ale to bardzo rzadko jest coś, co zawiera elementy jakiejś korony. Jeżeli już można zobaczyć właśnie Karla Franza bez tego hełmu, to zwykle jest w złotym wieńcu laurowym. Więc może to jest właśnie diadem taki... Poza tym laury również pojawiają się jako elementy takie symboliczne w Imperium bardzo często, prawda? Na pojazdach bojowych i tak dalej.
Zresztą nie tylko, one są szeroko w ikonografii, na tarczach, jak najbardziej.
Mhm.
Właśnie obok krzyży, obok tych czaszek, to jest jeden z tych takich elementów, który na dobrą sprawę został wzięty po trochu z naszej historii. No to znaczy nie, po, i tyle, <laughs> tak po prostu. Bo większość z tego nie ma jakiegoś tak szczególnego uzasadnienia w lore.
No, większość nie, chociaż czasami niektóre elementy się próbuje jakoś uzasadnić. No, ale to myślę, że później dojdziemy do tych konkretnych elementów, które gdzieś mają lub powinny mieć jakieś uzasadnienia.
Mhm.
Dalej, co jest taką ważną rzeczą państwową? No, państwową rzeczą jest ważny herb, flaga. No nie wiemy, jak wygląda bezpośrednio flaga Imperium.
Mhm.
To po części, myślę, wynika z tego, że każdy gracz, który kolekcjonuje armię Imperium, może sobie sztandary pomalować jak chce. W związku z czym myślę, że tu G W nie chciało nawet robić, ustalać tego w jakiś taki konkretny sposób, konkretyzować bardzo. Zwłaszcza, że można zauważyć w, na przykład w tym podręczniku Uniforms and Heraldry of the Empire, prawda?
Mhm.
Zwłaszcza, że nawet w nim, które ma niby w jakiś sposób pokazać coś, jakąś standaryzację w ramach tego imperium, to tam wszystkie rzeczy są bardzo, bardzo pomieszane i bardzo dowolne. No i na przykład mamy tam pokazany herb Karla Franza jako imperatora, który różni się od tego, co można znaleźć potem na figurkach i tego, jak samo G W maluje te figurki cesarskiego chorążego.
Ja tutaj jak jesteśmy w temacie sztandarów, to się zaskoczę pytaniem, czy wiesz, jak wygląda sztandar Wielkiego Teogonisty?
Nie wiem, młot i spadająca ta?
A myślałbyś, ale znajduje się tam orzeł w koronie, cherubin oraz symbole ośmiu wiatrów magii.
Mhm. Teogonisty.
Wielkiego Teogonisty Sigmara, tak? Podręcznik do Battle'a, chyba trzecia edycja coś takiego przedstawia.
No proszę, proszę.
Z ciekawostek.
No to jak już z takich ciekawostek dochodzimy, to w końcu miałem nauki pomocniczej historii. Jest coś takiego jak blazonowanie i to jest heraldyczny opis danego herbu, w jaki sposób on ma wyglądać. Ja sobie chyba miałem za dużo czasu, ale sporządziłem taki opis heraldyczny tego herbu Karla Franza właśnie na tamtej podstawie.
Mhm.
I on wygląda tak. Na tarczy niemieckiej w polu czarnym srebrne inicjały K F, hełm stalowy zamknięty w prawo, zwieńczony otwartą koroną, w klejnocie smok czerwony skaczący koronowany, to znaczy to chyba jest skaczący, bo tam nie widać nóg, więc nie wiadomo do końca. Labry błękitne podbite srebrem, trzymacze gryfy czerwone wspięte, poniżej na wstędze dewiza Truth will prevail, co swoją drogą jest takim nawiązaniem do husytów, ponieważ po łacinie to jest Veritas vincit, czyli zawołanie, czyli przepraszam, dewiza husytów, którą do dzisiaj można znaleźć na sztandarze prezydenta Republiki Czeskiej, tak swoją drogą.
Bardzo ładnie, tak w ogóle z heraldyką to jest problem, bo pamiętam, jak się w to wczytywałem kiedyś właśnie na potrzeby prowadzenia, ale szybko zaprzestałem, ponieważ ogólne zasady heraldyczne, pomijając to, że różnią się od państwa, bo w różnych państwach różnie działają, zmieniały się na przestrzeni dziejów, bo to też jest w miarę oczywiste.
Mhm.
To do tego na przykład poszczególna księga heraldyki potrafi być grubsza od podręcznika do Warhammera podstawowego. Te zasady, które tym rządzą, są bardzo rozmaite, jak na przykład fakt to, że są kolory chyba podstawowe i są kolory metalowe.
Nie, nie, to nie są kolory, to są metale. To są po prostu metale.
E, tak.
Złoto i srebro to nie jest kolor, to jest metal.
Tak, właśnie i nie można tego łączyć.
Nie.
Tych zasad jest dużo w skrócie, a przez samą księgę nawet nie próbowałem się przebijać, ale to jest jedna rzecz, o którą chciałbym, myślę, że to powinniśmy na początku tak naprawdę byli powiedzieć, że jeżeli chodzi o kwestię tego, jak co w Warhammerze wygląda, to w dużej mierze właśnie wynika z tego, żeby figurki na stole dobrze wyglądały.
Tak. Mhm. Mhm. Dokładnie tak.
A wszystko właśnie, o czym tutaj my rozmawiamy, to jest spuścizna tego niejako. I był czas, kiedy właśnie ludzie na sztandarach, na figurkach malowali cherubiny i wiatry magii. I potem trzeba jakoś z tym jechać, z tym lore, prawda, żeby to...
Mhm, żeby to jakoś pasowało, chociaż się rozjeżdża na różne strony.
Tak.
Tak, no i tak samo moim zdaniem rozjeżdża się na przykład kwestia tych krzyży imperialnych, które znamy wszyscy doskonale, które są nawiązaniem do tego krzyża Rzeszy. To jest świetnie zachowany zabytek, datowany na około rok tysiąc dwudziesty piąty, tysiąc trzydziesty, przechowywany do dzisiaj we Wiedniu. To był relikwiarz i właśnie wchodził w skład regaliów cesarskich, tych prawdziwych. On był takim bardzo bogato zdobionym krzyżem, relikwiarzem, który był praktycznie równoramienny, no bo tylko ta podstawa była troszeczkę dłuższa.
No i tak, no i w Warhammerze ten krzyż, który mamy, po pierwsze ma teoretycznie symbolizować jedność tych plemion wschodnich, północnych i zachodnich plemion ludzkich, które połączyły się tworząc razem imperium, oraz krasnoludów, który ma być tą dolną, dolną podstawą, symbol tego sojuszu. Okej. No ale jednocześnie w innych miejscach możemy znaleźć, że jest to jednocześnie symbol, który ma prezentować lojalność wobec cesarza. I takie symbole pojawiają się właśnie na sztandarach różnych jednostek. Ta ikonografia tego krzyża równoramiennego pojawia się praktycznie wszędzie w Warhammerze.
Mhm.
Czasami ten krzyż jest wzbogacany również o czaszkę w środku. Mi się osobiście nie udało znaleźć dokładnie, jaka jest właściwie różnica między po prostu samym krzyżem, a krzyżem z, samą, z tą czaszką dodatkową. Udało mi się natomiast znaleźć coś takiego, taką informację, że cesarz może nadać taki krzyż, czyli traktować to jako odznaczenie wojskowe za zasługi na polu bitwy. Czyli możesz zostać odznaczony krzyżem imperialnym, więc może, nie wiem, to w tym momencie spekuluję, ale może ta wersja z czaszką jest wersją odznaczenia, że to jest odznaczenie. Właśnie krzyż imperialny za zasługi na polu bitwy, który może ktoś dostać, jakaś jednostka, jakiś czołg parowy na przykład, bo to jest konkretny przykład z czołgu parowego. No?
To, co ja znalazłem, to jest to, że ten krzyż to w zasadzie bardzo wygląda jak krzyż żelazny.
No przypomina, ale to też zależy w jakiej stylizacji, nie?
Tak, to też prawda. No i to był, on się też wziął z pruskiego odznaczenia wojskowego notabene. I tak z jednej strony można się zastanowić, na ile w imperium, które wiadomo, że krzyż u nas się wywodzi z chrześcijaństwa, ale z drugiej strony też trzeba przyznać, że krzyż jest relatywnie prostym kształtem, więc jak chcesz stworzyć jakiś prosty kształt, no to to jest prawdopodobne, że wyjdzie ci krzyż, prawda, koniec końców, że to może tam jakoś ewoluować i się przyjąć.
Tak.
To jest podobnie z tym Hakenkreuzem, który był bardzo popularny na dużo przed pewnym nieudanym malarzem z kiepskim wąsem.
To znaczy, wiesz, generalnie symbole mają to do siebie, że mogą powstać w jednym kontekście, a potem można je z tego kontekstu wyrwać i przenieść w zupełnie inny, prawda?
Tak, mi się wydaje, że po prostu, wiesz, taki kształt krzyża artystom tworzącym Warhammera po prostu kojarzył się właśnie z czymś takim germańskim, tak, tak.
Imperialnym, germańsko, dokładnie, dokładnie.
Podobnie rzecz się ma przecież z wieńcami laurowymi, które w naszej kulturze, no tak, no ale właśnie w naszej kulturze się odnoszą do Rzymu i tak dalej.
To jest do Rzymu. Rzym.
Problem polega na tym, że laur, a w zasadzie wawrzyn, bo tak się nazywa drzewo, z którego bierzemy liście do zupy, no rośnie, wiecie, w basenie Morza Śródziemnego, a nie w Niemczech, więc dlaczego w Imperium jako ozdobę są tileańskie liście?
Mhm. Tradycja. To musi być taka tradycja. Któryś z...
Jakoś się przyjęło, prawda?
No.
Podobnie śmieszna sprawa jest, zostawiając laury na boku na chwilę, z czaszkami.
Mhm.
W naszej historii czaszki również bardzo często były stosowane jako ozdoby, często właśnie w kwestii sakralnej.
Tutaj można wspomnieć o tym kościele czeskim, w którym wciąż tam są czaszki i piszczele, ale używano tego na malowidłach, używano tego na płaskorzeźbach. Cała kwestia memento mori, często właśnie była gdzieś tam pokazywana ta czaszka i ta estetyka została zaczerpnięta właśnie też na potrzeby przedstawienia imperium i to imperialnego wszystkiego, bo tych czaszek naprawdę w Warhammerze jest od cholery.
Sporo.
Zresztą nawet można sobie kupić, jak kogoś interesuje, znalazłem pudełko Citadels Miniatures, żeby sprawić, żeby twoje figurki były jeszcze bardziej warhammerowe, w którym jest chyba trzysta czaszek różnego rodzaju.
Bardzo ładnie.
Tak, tak, to były chyba trzydzieści dolarów do kupienia. Są głównie czaszki ludzkie, ale są też orków, nie orków. Zresztą to też ciekawa sprawa, bo na początku w Warhammerze w ikonografii bardzo często były czaszki nieludzkie, ale właśnie jakieś takie troszeczkę straszniejsze, a dopiero potem czaszki ludzkie również zaczęły się pojawiać praktycznie wszędzie, praktycznie na potęgę, co jest z jednej strony troszeczkę podejrzane, bo właśnie mamy Khorna, który jest bogiem czaszek, ma ten swój tron z czaszek, ale z drugiej strony tak naprawdę te czaszki są takim jakby kolejnym symbolem większości złych bogów, ale też takiego Mora, prawda?
Na przykład.
I są one wszędzie, co ciekawe w kontekście właśnie Mora i więzień imperialnych, o tyle, o ile u nas ozdoby z czaszki jeszcze mają jakiś sens, bo w kontekście wiary chrześcijańskiej to, prawda, ciało zostaje i to nie jest ważne tak naprawdę, bo to dusza idzie dalej. O tyle w kontekście Mora, ich obrzędów i faktu, że jest nekromancja i są nieumarli, to wiecie, prawdziwe czaszki kogoś rozsiane tu i ówdzie, czy używane jako ozdoby czy amulety, są troszeczkę podejrzane. Z drugiej strony można dojść do wniosku, że no jak przynajmniej widzisz tę czaszkę, to wiesz, że ci kościotrup gdzieś tam nie biega po ogródku, nie? Po nocach.
Może wychodzą z założenia, że jeżeli nie ma reszty szkieletu, no to przynajmniej ta czaszka nie będzie się mogła poruszać. Albo może ten szkielet bez czaszki nie będzie mógł się poruszać, to by miało nawet trochę sensu.
To też jest uczciwe podejście. Zabraliśmy mu czaszkę, żeby nie bruździł po śmierci.
Na przykład. Natomiast tutaj trzeba też powiedzieć, że w kontekście wojska, no to te czaszki właśnie na jednostkach wojskowych i tak dalej, no to jest akurat właśnie nawiązanie projektantów Warhammera do tego symbolu Totenkopf, który był wykorzystywany na dużo, dużo, dużo wcześniej, zanim ten słynny malarz, o którym wspominałeś, postanowił okrasić tym niektóre jednostki swojej armii. Więc tak, używano tego w Prusach, używano tego w Polsce. Różne jednostki w różnych okresach historycznych używały po prostu czaszek, żeby siać postrach w serce wroga. Proste.
Dokładnie. I a propos tego, link do pewnego sketchu znajdziecie w opisie.
<laughs> Tak. Ale nie samymi czaszkami Imperium stoi.
Tak, bo czy to jest moment, kiedy dochodzimy do Purity City?
Tak, myślę, że to jest ten moment.
To zacznij może.
To znaczy, ja chciałem taką jedną podstawową rzecz zaznaczyć, że przede wszystkim, co to jest seal? Seal to jest pieczęć. I teraz można używać tego słowa w, na, ma dwa znaczenia. Jest to jednocześnie przedmiot, którym wykonuje się tę pieczęć. Jest to jednocześnie ten materiał pieczętny, w którym ten wzór odciśnięto.
Czyli wosk zazwyczaj.
Zazwyczaj wosk, choć nie zawsze wosk, może to być również metal. I do pieczęci metalowych tutaj też dojdę, bo akurat taką jedną pieczęć metalową w lorze Warhammera znalazłem.
O.
Albo z drugiej strony, to, to nie jest wprost powiedziane, równie dobrze może to być, no ale może po kolei. I teraz tak, takie pieczęcie służyły przede wszystkim, to są elementy władzy. Po przyłożeniu pieczęci do danego dokumentu nadawało się temu dokumentowi moc prawną. Jednocześnie za pomocą pieczęci można było zabezpieczyć dany dokument przed niepowołanym otwarciem. To znaczy nie tyle zabezpieczyć, co było wiadomo, że ktoś inny to otworzył, więc pełniły taką dwojaką, dwojaką funkcję.
No jeszcze potwierdzało tożsamość, prawda? Po części.
Po części tak, no bo wiadomo było, kto postawił tą pieczęć, bo symbole na pieczęciach były rozpoznawalne.
Mhm.
No i teraz tak. Pieczęcie wykonywane z metalu w naszym świecie nazywane były bullami. To się przyczepiało do dokumentów, które były przygotowywane tam przez skrybów. Przyczepiało się takie metalowe pieczęcie, żeby się nie zdarły, żeby nie zostały zniszczone tak łatwo jak właśnie wosk. No i takie pieczęcie w niektórych przypadkach są z nami do dzisiaj, na przykład złote bulle z małych liter na złotej bulli z dużych liter Karola czwartego. Z czasem właśnie takie bardzo ważne dokumenty, czy papieskie, czy cesarskie, zaczęto nazywać właśnie bullami od nazwy tej metalowej pieczęci na dole. Okej, krótki wstęp. I teraz tak, jak to wygląda, jeśli wygląda w Warhammerze? Jeśli chodzi o Warhammera, to mi się udało znaleźć dwa przykłady użycia konkretnej nazwy pieczęci w podręcznikach, przez które się przebijałem, przygotowując się do tego odcinka. Pierwsza z nich to jest srebrna pieczęć, w oryginale The Silver Seal. Jest to pieczęć, która została stworzona przez maga bojowego Fredrika van Tarnusa dla Magnusa Pobożnego już po wojnie z Chaosem. Jest to pieczęć, która cesarzowi ma zapewniać ochronę przed magią i tak dalej. No i teraz takie pytanie, czy ta pieczęć na przykład nie może być przykładana przez cesarza do dokumentów, które na przykład są związane z kwestiami magicznymi? To byłoby dobre według mnie, no bo pieczęć to pieczęć, to może być fizyczny przedmiot oraz samo też ten odcisk tej pieczęci na, w materiale pieczętnym, więc cesarz ma tą swoją srebrną pieczęć i może ją nosić do bitwy, żeby go chroniła, natomiast w czasie pokoju może tą pieczęcią pieczętować pewne dokumenty.
Mhm.
Miałoby to sens. Na przykład i może tutaj możemy założyć, że część tej ochrony, którą zapewnia sama pieczęć, przechodziłaby wtedy trochę na ten dokument, ale to już zależy od M G danego.
Mhm.
Na przykład, nie?
Mhm.
A drugi przykład wykorzystania konkretnej nazwy pieczęci to jest coś, co nazywa się The Imperial Seal of Acquisition. I tutaj mam trochę już problem przetłumaczyć to na język polski, jakby to mogło brzmieć. Natomiast kontekst użycia tej konkretnej nazwy był taki, że posiadacz dokumentu opieczętowanego właśnie tą pieczęcią został rozpoznany w Karaz-a-Karak i udzielono mu dostępu do kopii jednych z, najta- z najstarszych ksiąg kronik krasnoludzkich. W związku z czym tak sobie myślę, że Seal of Acquisition musiałoby być takim właśnie Imperial Seal of Acquisition musiałoby być takim znakiem na tyle starym i szanowanym i rozpoznawalnym, że nawet poza granicami Imperium, w Karaz-a-Karak przecież, rozpoznaje się to i uznaje się, że dana osoba została wysłana przez cesarza z jakąś misją. Tak przynajmniej ja to widzę, taki jest kontekst użycia tej pieczęci.
No i jeszcze trzecia rzecz, którą znajdujemy, to są właśnie te rzeczy, które najczęściej nam się kojarzą z Warhammerem, czyli właśnie wszelkiego rodzaju Seals of Devotion, pieczęci oddania, potwierdzające to, że dana osoba jest wystarczająco godna i wystarczająco wierzy w różne rzeczy. To możemy sobie opisać w Tome of Salvation, jak to działa, skąd się wzięło. I znajdujemy też elementy, jak się to wyciska, że to są rzeczy wyciskane właśnie w wosku, bardzo często przykleja się dzięki temu woskowi jakieś właśnie fragmenty pergaminu z jakąś modlitwą, coś takiego, właśnie te kartki tym się przykleja, o których wspominałeś wcześniej.
E tak, to znaczy właśnie w kwestii Purity Seals, czyli tych pieczęci czystości, w ogóle wiesz, kiedy w Warhammerze się pojawiły po raz pierwszy?
W Warhammerze czterdzieści tysięcy?
Tak, ale w Warhammerze Fantasy?
No technicznie to nigdy, no ale kiedy?
Nie jestem pewien, ale tak przeglądałem podręczniki z różnych yy, lat i o ile w pierwszej edycji na dobrą sprawę ciężko znaleźć coś, co mogłoby uchodzić na Purity Seala, w drugiej edycji zaczynają się już pojawiać niejako jakby takie proto-pieczęci, bo to jest też na tej zasadzie, że w drugiej edycji przyjęło się przedstawianie tych postaci, gdzie jest właśnie dużo tych kart wyrwanych z książek, czy takiego przyczepionych, czy to do korpusu, czy to do zbroi.
Mhm.
Na tym się również często pojawiają pieczęcie, więc jest tego na tyle dużo, że zaczyna się pojawiać coś takiego jak, co trochę już wygląda jak Purity Seal, bo to jest kwestia, wiecie, też trochę proporcji tego papieru do, do tej samej pieczęci.
Mhm.
I w drugiej edycji w podręczniku głównym niby na okładce jest właśnie jakby taki, taka pieczęć przypięta jeszcze na jakąś kartkę i chyba biczownik ma coś, co wygląda jak Purity Seal i dopiero potem w trzeciej edycji właśnie już zdecydowanie można zobaczyć coś takiego. Druga edycja ma, ma, ma podobne rzeczy na tych późniejszych podręcznikach. W dwa tysiące dziewiątym roku wyszedł bodajże ten kompendium karier, czy kompendium profesji, nie wiem jak to po polsku zostało wydane. I tam już się pojawiają gdzieniegdzie Purity Seals, no ale to też był ten rok, kiedy wyszła trzecia edycja de facto.
No było takie coś.
Ale tak, prawda jest taka, że jest to wzięte z czterdziestki i żeby było śmiesznie...
To znaczy sama nazwa.
Tak, ale żeby było śmieszniej, jeżeli chodzi o jakieś konkretne informacje na temat tych Purity Seals, to nawet w czterdziestce za dużo tego nie ma.
Sama nazwa.
Można znaleźć, że w historii jej czterdziestki na początku to miały być takie bardziej przyrzeczenia czy obietnice, jakie nie do końca żołnierz, bardziej, wiecie, Space Marine czy ktoś taki, czy ktoś taki składał przed wyruszeniem na wojnę czy na bitwę, że nie wiem, zabije stu heretyków czy coś takiego i że to miało świadczyć o jego właśnie, jak bardzo jest przekonany, jak bardzo będzie się starał.
Potem to troszeczkę bardziej ewoluowało do czegoś, co jakby świadczyło o dokonaniach. W jednym podręczniku traktującym o Grey Knightach można znaleźć coś takiego, że rzeczywiście jest, wtedy to określenie Purity Seals naprawdę pasuje, że te Purity Seals są dla właśnie Grey Knightów niejako taką ochroną, modlitewną ochroną przed demonami, przed tym, co jest w warpie, z czym będą się mierzyć. Jest napisane, że właśnie taki Grey Knight, który wraca z wojny, którego pieczęcie nie zostały zniszczone, złamane, to jakby świadczy o tym, że on jest bardzo dobrym, świetnie wyszkolonym Grey Knightem, że jakby nie potrzebował tej ochrony, że potrafił zachować te pieczęci, że jego czystości nic nie zagrażało. To jakby go stawia troszeczkę ponad pobratymcami. I to jest coś w sumie, co ja bym chciał przeciągnąć do zwykłego Warhammera Fantasy. Bo w ogóle wydaje mi się, że to tak naprawdę wzięło się z tego, że jak robicie swoją armię i próbujecie sobie coś tam, te figurki zrobić takie, żeby nie były świeżo ze sklepu, tylko żeby coś włożyć swojego, to zrobienie Purity Seala jest jedną z najprostszych rzeczy, jeżeli chodzi o modelo- modelowanie tego.
Oj tak, to jest bardzo proste.
Naprawdę, robienie głów, rąk i tak dalej to już jest troszkę wyższa szkoła, ale robienie Purity Seala to jest trzydzieści sekund roboty, jak już wiecie, co zrobić. I wydaje mi się, że ludzie, którzy po prostu robili swoje armie do czterdziestki, jak wszystko kleili, kleili te Purity Seale, gdzie się dało, to potem jak grając też w fantasy doszli do wniosku, a gram Imperium, to se dam, bo ładnie wygląda, łatwo zrobić i mam. Ale właśnie w ten sposób ja sam bym widział przerzucenie Purity Seali do realiów Warhammera zwykłego, gdzie bardzo często w różnych podręcznikach mamy wiele powiedziane o pielgrzymkach, świątyniach i o tym, jak pielgrzymi chodzą z jednego miasta do drugiego, że w ogóle to jest wielki biznes z tymi pielgrzymkami, jak notabene jest i był nawet w dzisiejszym świecie. Więc ja uważam, że to są pieczęcie takie odpustne, które z pewnością można kupić oczywiście za dobrą monetę.
Jest na poparcie tego właśnie w Tome of Salvation, że Seal of Devotion, bo się to tak nazywa, możesz kupić za...
Mhm.
Tam jest konkretna kwota złotych koron, między dwójką a czwórką jest zupełnie inny przelicznik z pieniędzmi, więc tutaj nie będę jej podawał, bo to nie ma sensu, ale one są dostępne i właśnie możesz je kupić i w ten sposób poświadczyć swoją prawość, a nawet niektóre z nich mogą dawać jakieś prawdziwe bonusy dla postaci.
Właśnie się nad tym zastanawiałem i doszedłem do wniosku, że na realia czwartej edycji pieczęć, która daje ci K dziesięć procent szans na uniknięcie najbliższych punktów korupcji, jest czymś, co całkiem nieźle pasuje do i klimatu, i sensu, i w ogóle.
No jest to niezły pomysł. Tam było w tym podręczniku, jeśli dobrze pamiętam, jeden punkt pancerza na danej lokacji, w której jest pięta pieczęć oddania.
No a oprócz tego właśnie jak, przynajmniej w tej mojej wersji, jak wiesz, uratuje cię przed punktem korupcji, no to właśnie z racji, że jest pieczęć, to zawsze może pęc, czy mm, roztopić się i tak dalej.
No i teraz może tak jeszcze ogólnie, ja bym tutaj tak chciał powiedzieć ogólnie, bo tak, wiecie, ta cała ikonografia Warhammera, ona się zmieniała na przestrzeni lat, co jest w ogóle bardzo ciekawe, bo pierwsza edycja, jak przedstawiała profesję i tak dalej, to szła w takie bardzo spokojne generic fantasy, to druga edycja właśnie dała nam dużo tych wszystkich kartek, symboli i tak dalej. To oczywiście zależy, bo inaczej wyglądały ilustracje te czarno-białe w podręcznikach, inaczej trochę wyglądały okładki i to się zmieniało, wiadomo, z wydania na wydanie. Ale też jest taka, wydaje mi się, ważna rzecz, bo to, o czym dzisiaj mówimy, to są właśnie te takie stricte imperialne znaki, ale jest wiele takich rzeczy, jak te, nie wiem, koksowniki na głowach i tak dalej. Warhammer bardzo często jest przedstawiany jako taki mocno przerysowany.
Znaczy no, koksowniki na głowach flagellantów są mocno przerysowane i
To znaczy tak, ale ja bym chciał tutaj też zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Po pierwsze, z takiej czysto praktycznej, jak ktoś przygotowuje podręczniki do er pe gie ów czy do bardziej i tak dalej, no to jak dostajesz jako grafik, że tak powiem, takiego questa, żeby, nie wiem, zaprojektować, masz karierę właśnie flagelanta, czy nie wiem, służącego, no to trzeba się starać jakby pokazać najwięcej ciekawych detali na tym, bo to mają być takie zahaczki, pomysły, mają się czymś różnić, tym bardziej biorąc pod uwagę fakt, że większość ludzi w takim relatywnie, powiedzmy, średniowiecze, wczesny renesans bardzo podobnie by wyglądała, ostatecznie rzecz biorąc, w sensie w ramach swojej klasy społecznej, to tylko właśnie ci na samej górze mogli się chwalić tymi łańcuchami, pieczęciami, krzyżami i tak dalej. No a większość nosiła jakieś takie proste tuniki czy coś takiego, co właśnie fajnie widać w pierwszej edycji. Potem troszeczkę to się robi coraz ciekawsze właśnie z tymi bufiastymi, renesansowymi rękawami i tak dalej. Więc mówię, z jednej strony jak ktoś po prostu zajmuje się projektowaniem podręczników i tak dalej, to bez sensu jest rysować trzydzieści postaci, które wyglądają prawie tak samo, tak? Chodzi o to, żeby każda wyglądała inaczej, żeby miała jakieś ciekawe elementy, żeby ten strój, e, biżuteria i to wszystko opowiadało jakby historię tej postaci tylko wizualnie. A z drugiej strony weźmy też pod uwagę fakt, że nawet w naszej historii, wiecie, jak czy to monarchowie, czy pejzaże, czy jak coś było malowane, było przedstawiane, to bardzo często było przedstawiane w sposób, który się spodoba komuś, kto za to płaci, tak? Albo przedstawiane w sposób, który sprawi, że ktoś będzie chciał kupić obraz, więc jeżeli jakiemuś artyście ktoś zleciłby namalowanie, nie wiem, zabójcy trolli, żeby pokazywać, jak on wygląda, żeby miał w rezydencji, powiedzmy, szlachcic, bo chciałby to mieć, no to wiadomo, że namaluje takiego zabójcę trolli z wielkim tym irokezem na pół metra, który jest bardzo jaskrawy i pomarańczowy, bo to dobrze wygląda, tak? Kto z was zapłaciłby za obraz zabójcy trolli, który wygląda jak zwykły zapijaczony krasnolud, tak?
no na pewno nie ja, natomiast to nie jest tak, że ja to krytykuję. Ja po prostu stwierdzam, że jest to przerysowane i że w rzeczywistości nie wszystko tak musi wyglądać. Natomiast gdyby właśnie nie specyficzny sposób, w jaki Warhammer jest przerysowany, to ja myślę, że tak byśmy go nie lubili.
Tak, to znaczy Warhammer po tych wszystkich latach na pewno ma ten właśnie swój wyjątkowy styl, że rzeczywiście tylko spojrzysz na coś i Aha, wiesz gdzie jesteś. Zresztą jak przeglądałem właśnie różne źródła i materiały, to spodobało mi się, gdzieś znalazłem komentarz, że ktoś napisał, że jak właśnie było pytanie, skąd te wszystkie czaszki w Imperium, te krzyże, skąd się to wzięło, przecież nie ma do tego uzasadnienia za bardzo w lorze. I ktoś pisał, no a to pooglądaj sobie okładki kapel heavy metalowych z lat osiemdziesiątych, bo to jest to, czego oni słuchali, jak to projektowali. I to też się fajnie pogrywa tak naprawdę, bo tak, te wszystkie rzeczy nie do końca mają sens, ale z pewnością są już taką uświęconą tradycją Warhammera.
A sama tradycja jest właśnie tym, co podtrzymuje imperium, gdyż, wiesz, tradycja tego, że wybieramy cesarza w taki, a nie inny sposób, tradycja tego, że bierzemy tego, ten Galmaras na sztandary, że nadajemy ten imperialny krzyż, to jest właśnie tradycja, którą ci ludzie tam podtrzymują i tą tradycją w jakiś sposób żyją i powiem ci, że to jest piękne.
Tak. Więc pożegnamy was naszym tradycyjnym pozdrowieniem. Chwała Imperium i chwała Sigmarowi. Dzięki za słuchanie naszego przydługiego gadania o symbolice Imperium. To był kolejny z tematów, które pomogliście nam wybrać podczas ankiety. My niebawem wrócimy z kolejnymi. A póki co życzymy wam wielu udanych przygód w Starym Świecie i mamy nadzieję, że wasze postacie wyglądają <laughs> równie barwnie i ciekawie, co te z kart podręczników.
Tak jest. To trzymajcie się i chwała z Imperium.